Pozytywnej energii, nie? Że to ma od ciebie emanować. Mimo tego, co dzieje się wokół, ty jednak jesteś tu jeden na jeden z tą osobą przez sześćdziesiąt minut i to od ciebie ma być ten pozytyw, a nie osoba właśnie przychodzi smutna i nie możesz jej oddać swojej dziwnej, smutnej i beznadziejnej energii. W związku z tym, no jednak tutaj jest totalne odcięcie od tego, co dzieje się wokół, poza studiem, poza treningiem z tą osobą i zupełnie nie można przenieść życia prywatnego w to, co dzieje się z, w kontakcie z tą drugą osobą.
Dzień dobry Wam. E, witam Was wszystkich serdecznie. Chyba w takim odcinku, którego jeszcze nie było, ponieważ miejsce również jest zupełnie inne i jesteśmy troszeczkę na wyjeździe, więc niby jesteśmy gospodarzem, ale tak trochę nie do końca, bo można by powiedzieć, że tutaj bardziej mój dzisiejszy gość będzie gospodarzem, ponieważ jest to miejsce pracy właśnie Marysi. Także Marysiu, witam Cię bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Fajnie, że udało nam się spotkać troszeczkę w innym miejscu, a miejsce nazywa się P T A Studio nie bez przyczyny, ponieważ oczywiście jest to jedna z naszych marek, które gdzieś tam istnieją na mapie Łodzi, ale to też powiemy, myślę, z Marysią trochę więcej później. Oczywiście najpierw może przedstawię też Marysię, żebyście wiedzieli, z kim dzisiaj będziemy rozmawiać. Marysia jest trenerem personalnym właśnie w P T A Studio, ale też jesteś trenerem przygotowania motorycznego, współpracujesz z klubami.
Zgadza się. Był taki zamysł. Przez chwilę współpracowałam z grupami młodzieżowymi w łódzkim S M S-ie, natomiast przygoda trwa, nie trwała długo, do momentu tak naprawdę zakończenia mojej przygody w cudzysłowie zawodowej z piłką nożną.
Okej. Natomiast teraz skupiasz się bardziej chyba na treningach personalnych, tak?
Tak, poszłam jednak w indywidualne treningi personalne.
Super. Jest to miejsce pracy Marysi, także gdzieś tam, jeżeli chcecie ją spotkać w, w jej miejscu pracy, to zapraszamy do P T A Studio, a teraz przejdziemy już do meritum i troszeczkę o Marysi od samej Marysi. E, więc tak, powiedz mi tak pokrótce, jak to się stało w ogóle, że zostałaś trenerem, bo każdy ma swoją inną historię, inne powody do tego, żeby w ogóle zostać takim trenerem personalnym.
Mhm.
Trochę egzotyczny cały czas zawód, ale jednak coraz częściej widoczny w różnych miejscach. Jak to jest w Twoim przypadku?
Właściwie sam certyfikat, kurs trenera personalnego zrobiłam jeszcze jako zawodowa piłkarka nożna, z myślą bardziej przyszłościową o tym, że kiedyś już nie będę grała w piłkę nożną, a praca z ludźmi, w ogóle kontakt z ludźmi zawsze sprawiał mi frajdę. I gdzieś tam takie troszeczkę miałam pociągi do prowadzenia, do zarządzania kimś, do, do, że tak powiem, udzielania porad w pewnych kwestiach. W związku z tym już właściwie w dwa tysiące dwudziestym, dziewiętnastym roku skończyłam kurs trenera personalnego, ale jako ten trener personalny nie działałam. Przez dwa lata, ponad jeszcze dwa lata byłam piłkarką nożną, więc gdzieś tam czasu na te treningi moje, żebym ja jeszcze kogoś prowadziła, brakowało. Natomiast sama już dawno samego treningu siłowego sobie tam gdzieś liznęłam jeszcze jako piłkarka. Właściwie dopiero w momencie, kiedy zakończyłam swoją przygodę z piłką nożną, stwierdziłam, że to jest ten moment, gdzie powinnam zacząć rozwijać się bardziej zawodowo No i myślę, że to był właśnie ten kierunek, gdzie, e, gdzie, gdzie chciałam i, i zawsze właśnie dążyłam do tego, żeby, żeby czymś takim się zajmować. Mm, No i rozpoczęłam pracę jako trenerka personalna.
To tak nawiązując jeszcze do tego, co powiedziałaś odnośnie tej władczości i zarządzaniu ludźmi, to ty masz taki władczy charakter, że lubisz tak, jak wszystko jest po twojemu i też to miało miejsce.
Mhm. Mhm. Mm. Właściwie jedynie tylko w pracy. Lubię coś takiego. E, I, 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 i że tak powiem, od, od takiego dzieciaka gdzieś tam nawet gdzieś w przedszkolu, lubiłam, jak wszyscy się mnie słuchali, jak jednak ja byłam tą zarządzającą osobą daną grupą, na W F-ie, czy na jeszcze jak grałam w piłkę z chłopakami, to ja musiałam być kapitanem. Gdzieś tam taka kwestia przywódcza w pewnym okresie u mnie była i gdzieś z tyłu nadal została. Stąd też taki tutaj zamysł do różnych prowadzeń gdzieś tam, gdzieś tam z mojej strony.
Okej. Super. Czyli roz, roz, rozwijasz swoje jakieś takie młodzieńcze e, poniekąd e, naleciałości teraz tutaj w pracy.
Tak. <laughs>
No na tym to też polega, żeby zarządzać właśnie ludźmi tylko jeden na jeden.
Dokładnie tak. Dokładnie tak.
E, a powiedz mi, bo y, no jesteśmy w twoim miejscu pracy i tak chciałbym się dowiedzieć, jak to się w ogóle stało, że tutaj się znalazłaś, bo to też pewnie mógł być przypadek, ale niekoniecznie i też chciałbym gdzieś tam twoją historię poznać.
Mhm. Mm, Niekoniecznie przypadek. E, Aktualnie pracujący tutaj trener Filip pracował tu wcześniej, E, a ja szukałam miejsca nowego pracy, gdzie, gdzie będę mogła się rozwijać i za namową Filipa i właściwie za jego poleceniem trafiłam tutaj do P T A Studio.
Okej, super. Czyli gdzieś tam e, tym tak zwanym marketingiem szeptanym.
Dokładnie tak, gdzieś, gdzieś tą drogą się tu znalazłam.
A, a powiedz mi, czy ty uważasz się w ogóle za trenera uniwersalnego, czy masz jakąś taką ulubioną dyscyplinę, w której się sprawdzasz jako trener, czy cały czas szukasz? Jak to u Ciebie wygląda?
No i właśnie właściwie przez pryzmat mojego wieku i mojego jeszcze krótkiego doświadczenia, nie jest ono zbyt duże, mogę stwierdzić, że szukam nadal tej drogi. Gdzieś tam aktywność fizyczna jako u mnie ogólnie rozumiana była cały czas, natomiast ciągle gdzieś tam łykałam jakiejś innej aktywności fizycznej, innej formy. Teraz gdzieś tam skupiam się na treningu siłowym sylwetkowym, natomiast tak jak mówię, ja dopiero zaczynam. Tych dróg jest e, bardzo dużo i cały czas szukam czegoś, gdzie konkretnie na czymś mogę się skupić i na czymś pracować.
A masz w ogóle jakąś ulubioną formę ruchu? Czy jeżeli na przykład ktoś dzisiaj przychodzi na trening, czy e, zaczyna swoją przygodę, to czy jest coś takiego, co dla Ciebie jest zawsze takim, nie wiem, must have'em, że musisz mieć, wiesz, w środku, zawsze w treningu to wplecone, czy coś takiego?
Mhm. Mm. Mimo wszystko nie, bo jednak uderzam pod to, co ktoś oczekuje ode mnie. Oczekuje od aktywności fizycznej i mimo tego, że ja, nie wiem, lubię dźwigać, to przyjdzie pani, która nie lubi dźwigać, no to wiadomo, że, że nie będzie tego, tego robiła. Mimo tego, że niesie to wiele korzyści, to jednak sprawiam, żeby ten trening był dopasowany stricte pod osobę, która chce trenować. Więc mimo wszystko, y, raczej nie mam czegoś takiego, co jest must have u mnie w pracy.
Okej, zapytałem, bo wielu trenerów właśnie w ten sposób podchodzi, nie? Że gdzieś tam aż mają tak mocno tą specjalizację i to też jest dobrze, bo to też według mnie pokazuje, że mamy różne możliwości, że jak nie ten trener, to inny i gdzieś tam ta konkurencja jest duża, ale mówię, zapytam, żebyśmy też tutaj wiedzieli, jakim jesteś osobą, jakim jesteś, jakim jesteś trenerem.
Mhm. Mhm. O, oczywiście tak. Mhm. Mhm.
E, powiedz mi, czy oprócz trenowania innych ludzi i siebie.
Mhm.
E, czy też spełniasz się jeszcze w jakiś inny zawodowo sposób? Czy to jest jakby twoje jedyne takie źródło, może nie dochodu, ale jakby takiej pasji, którą masz?
Mhm. E, Właściwie na ten moment tak, poza tym studiuję, natomiast, e, natomiast treningi są na ten moment jedynym moim, tak że tak powiem, e, źródłem, tak jak mówisz, pasji i działania.
A co studiujesz?
Studiuję dietetykę. Jestem na pierwszym roku, byłam w fizjoterapii, chwilę, ponad dwa lata, dwa i pół roku, do momentu pandemii. W okresie pandemii przerwałam, nie wiem, czy żałuję, potem powiem, e, albo za kilka lat właściwie zdecyduję, czy to był do, czy była dobra decyzja. Natomiast, e, natomiast teraz sobie rozpoczęłam dietetykę, na spokojnie.
Ale cały czas wszystko kręci się, widzę, wokół sportu.
Tak, od zawsze i, i cały czas.
Super, to Ci życzę wytrwałości w tym wszystkim. E, a powiedz mi w takim razie, czy trenujesz tylko teraz indywidualnie klientów, bo wspomniałeś jakiś czas temu w naszej rozmowie dzisiejszej, że też były jakieś tam przymiarki do grup i te grupy też prowadziłaś.
Mhm.
I na ten moment się skupiasz tylko na klientach indywidualnych, czy jeszcze grupy gdzieś tam trenujesz?
Mm, Na ten moment są to tylko klienci indywidualni. E, Nie ukrywam, że gdzieś tam w, u siebie w planach i być może w niedalekiej przyszłości chciałabym zająć się też treningiem dzieci, jeśli chodzi o piłkę nożną. Najlepiej, gdyby to były dziewczynki, ale nie, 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 że tak powiem, nie, nie rezygnuję z każdej możliwości, jaka by się pojawiła.
A co jest Twoją najsilniejszą stroną jako trener? Jak uważasz? To gdzieś tam rzucam i czekam na odpowiedź.
Mhm. Jako trener najsilniejsza strona? Myślę, że ciężko mi też, że tak powiem, mm, już w tym momencie coś takiego sobie konkretnego wydeklarować. To nie jest zbyt duże doświadczenie, żebym mogła mówić o swojej w tym momencie najmocniejszej stronie. Mm, Myślałam troszeczkę e, nad tym kiedyś, co by mogło być taką stroną, ale uważam, że moje podejście do człowieka tutaj, że tak powiem, nie sam trening, ale to, że chcę, aby ci ludzie, którzy przychodzą do mnie na treningi, jednak mieli przed sobą zarąbiste sześćdziesiąt minut, fajnie spędzony czas, a dodatkowo fajnie wykonana robota. Więc gdzieś tam mm, łączę ten trening sam w sobie, żeby to nie był obowiązek tej osoby, że ona tu musi przyjść na tą i na tą godzinę, ale z czymś, z czymś przyjemnym, żeby, żeby po prostu tu, tu fajnie spędzała czas. Porozmawiamy. Często nawet są to, wiesz, wejście na jakąś drogę prywatną, wiadomo, w granicach, ale, ale żeby ci ludzie po prostu mieli tą spoko relację ze mną i fajnie sobie spędzali czas.
Czyli lubisz poznawać swoich klientów?
Tak, i uważam to za w pewnym sensie mocną stronę, bo zawsze staram się im zostawiać taki, taką pozytywną, e, pozytywną energię po wyjściu stąd, żeby jednak tu nie było e, żadnych tych problemów, z którymi czasami przychodzą, nie? Jednak tu się odcinamy, jest fajnie i wychodzą, często nawet to widzę, ktoś przychodzi smutny, a wychodzi zupełnie w innym nastroju, nie? Myślę, że myślę, że to by była ta najmocniejsza strona samego nie jako mnie trenera, ale może jednostki treningowej, spędzanie czasu W ten sposób.
No bo przecież nie przychodzą tu za karę, nie? Bo to...
Dokładnie, ale niektórzy, wiesz, na początku nie wiążesz aktywności fizycznej zupełnie z czymś przyjemnym. Jeśli ktoś nie ruszał się od dziesięciu lat, to na początku jednak jest to Boże, muszę się zmęczyć, nie? Więc nie chcę, żeby ktoś to odbierał przez coś, Boże, muszę się zmęczyć, ale z czymś fajnie, przyjdę sobie, pogadam, wypiję kawę, a przy, przy okazji zrobię dobrą robotę, nie?
A chyba więcej takich klientów jest, którzy właśnie przychodzą, że nie ma aktywności jakiś czas, nie? I nagle jesteś tym bodźcem, że, że, że jakby tą zaszczepiasz, nie?
Właśnie do tego uderzyłam, nie? <laughs>
Od nowa tą aktywność.
No i tutaj bardzo ważna kwestia jest ta, żeby jednak nie zaszczepić, ale żeby po prostu w tym wytrwać, nie? Żeby to nie była przez chwilę motywacja, ale dążyć do dyscypliny i konsekwencji, a jednak to musi się łączyć z czymś przyjemnym.
Mhm. Mhm. A co cię motywuje w, w sporcie, w pracy? Masz coś takiego, czy w zasadzie, nie wiem, szukasz czegoś innego w tym, żeby robić cały czas to, co lubisz?
Wiesz co, motywować można się w różny sposób, można różne rzeczy przeczytać, różne rzeczy obejrzeć, natomiast i tak musisz to zrobić, nie? Właściwie, e, właściwie motywacja jest sobie przez chwilę, dopóki jak już zaczynasz to robić, to już ta motywacja znika i raczej już jest konsekwencja i działanie krok po kroku w danej, e, w danej płaszczyźnie. I tak jest, jeśli chodzi o pracę, i tak jest, jeśli chodzi o sport, e, więc właściwie, właściwie kurczę, nie mam czegoś takiego, co już mnie w tym momencie motywuje, po prostu sobie robię.
Czyli nakręciłaś się tak mocno wcześniej, że już teraz jakby z rozpędu lecisz.
Właściwie tak, no kurczę, od piątego roku życia ja non stop jestem związana ze sportem, ja sobie nie wyobrażam w tym momencie dnia, w którym ja nie zrobię, nie wiem, i to nie z takiej fiksacji, nie?
Mhm.
Tylko u mnie średni dzień to jest mniej więcej dwadzieścia tysięcy kroków i dla mnie to jest luz, normalnie, nie? E, Po prostu nawet, wiesz, w czasie wolnym nie wyobrażam się po prostu położyć i oglądać Netflixa, wolę pójść na spacer. Więc ja już raczej nie szukam motywacji, nie?
Okej.
W jakimś tam działaniu.
A co jest twoim największym sukcesem? Jeżeli teraz mogłabyś coś takiego nazwać, to już miałabyś taki sukces w głowie i mogłabyś coś o tym powiedzieć, czy dopiero to przed tobą?
Trenerski, zawodowy, bardziej w tą stronę.
Tak, tak, tak.
Mm, sukcesy trenerskie, wiadomo, są cały czas jakieś te mniejsze, większe, a raczej to są sukcesy moich podopiecznych. I tutaj wiadomo, można powiedzieć, że treningiem ktoś nie schudł, ale uważam, że trening dużo daje i sam trening wiąże ze sobą całą resztę, gamę rzeczy, która się dzieje wokół. Także kilka takich osób mam, z którymi już udało mi się sporo osiągnąć i które nadal szukają i zmieniają swoje cele, więc nadal dążymy do czegoś więcej. W kwestii zawodowej myślę, że te największe sukcesy jeszcze przede mną, że to jest za krótki okres, żeby, żeby mówić o jakimś dużym sukcesie.
Okej, no to jakby życzę Ci, żeby to faktycznie jeszcze te sukcesy były coraz wyższe, tak?
Mhm.
I dla Ciebie i dla Twoich klientów, żebyś mogła się wspinać na coraz wyższe góry. Ale jak mowa o sukcesie, to nie można powiedzieć, nie powiedzieć też o porażkach. Czy jakieś już były? Mówię tutaj o zawodowych, no bo to wiadomo, nie będziemy się spowiadać, ale chodzi bardziej o takie porażki zawodowe.
Oczywiście już. Mhm. Oczywiście, gdyby tych porażek nie było na początku, to właściwie, właściwie uważam, że ktoś, kto nie zaczyna od porażek, gdzieś tam od tych małych błędów, no to później, e, później niczego się nie uczy, nie? Więc nawet takie mniejsze na początku, stres, spotkanie, pierwsze treningi jeden na jeden, ale jak to, jak tu w ogóle zagadać?
I bywały różne wtopy. Na ten moment takiej ogromnej porażki, która gdzieś tam w głowie mi zapadła w typowo zawodowo, trenersko nie mam. Natomiast te małe zawsze czegoś mnie uczyły, nie? Więc, więc te, te sytuacje mnie po prostu gdzieś rozwijały.
A co uważasz za najtrudniejsze w pracy trenerskiej? Czy zastanawiałeś się kiedyś nad tym, kurczę, to jest tak trudne, że mało ludzi to może zrobić, czy...
Wiesz co, lubię tą pracę. Tak jak Ci powiedziałam na początku, lubię kontakt z ludźmi, ale gdybym miała się tak zastanowić nad tym i typowo swoim zdaniem powiedzieć, co jest dla mnie najtrudniejsze, to uważam, że troszeczkę tutaj zahaczę o odpowiedź, którą wcześniej udzieliłam. Zachowywanie pozytywnej energii, nie? Że to ma od ciebie emanować. Mimo tego, co dzieje się wokół, ty jednak jesteś tu jeden na jeden z tą osobą przez sześćdziesiąt minut i to od ciebie ma być ten pozytyw, a nie osoba właśnie przychodzi smutna i nie możesz jej oddać swojej dziwnej, smutnej i beznadziejnej energii. W związku z tym, no jednak tutaj jest totalne odcięcie od tego, co dzieje się wokół, poza studiem, poza treningiem z tą osobą i zupełnie nie można przenieść życia prywatnego w to, co dzieje się z, w kontakcie z tą drugą osobą, nie?
No.
Uważam to chyba za, naj, za, za najtrudniejsze, już nie, pomijając tam kwestie treningowe typowo, bo to się często tak mówi, że trening, coś tam w treningu, układanie będzie trudne, to wydaje mi się, że typowo ten kontakt i utrzymanie tej pozytywnej energii jest w pewnym momencie już najtrudniejsze.
A co byś mogła powiedzieć osobom, które teraz na przykład nas oglądają albo przychodzą na nasze szkolenia czy warsztaty i zastanawiają się właśnie nad tym, żeby w pewnym momencie albo już, albo za chwilę pójść tą drogą, którą ty wybrałaś.
Mhm.
Czy jest coś, co mogłabyś im polecić, zdradzić jakiś sekret, żeby albo się zdecydowali na tą drogę, bo i teraz jakby zostawiam trzy kropki tobie, albo żeby może zrobili coś innego.
Mhm. No i właśnie tutaj o jeden z tych, z tych elementów, które warto zrobić na pewno na początku swojej drogi, sam przed chwilą wspomniałeś, szkolenia w wersji praktycznej. Coś, czego nigdzie się nie nauczysz, możesz przeczytać milion książek, obejrzeć milion wideo, kurczę, rolek, wszystkiego na Instagramach. Co z tego, że tego się naczytamy, jak gdzieś tam w praktyce, tak jak szkolenia praktyczne są u nas, bardzo dużą wiedzę dają i teraz tą praktykę przenieść w praktykę swoją w pracy, nie? Można się bardzo dużo naczytać, ale jeśli tego nie przeniesiesz w swoją, w swoją pracę, w praktykę, w to, co robisz z drugą osobą, to ty możesz nadal czytać te książki, a nadal nic nie potrafić w kontakcie z, z klientem i podopiecznym. Więc, więc im, im nie mówię, wiedzy teraz mamy bardzo dużo i wszędzie ją możemy pozyskać. Sortujmy tą wiedzę, szukajmy złote, złotego środka, zdobywajmy ją, ale przenośmy ją w praktykę, bo, bo teorii możemy się nasłuchać wszędzie.
Tym akcentem chciałbym zakończyć dzisiejszą rozmowę. Mam nadzieję, że udało Wam się dużo z tego dowiedzieć. I nie tylko o, o miejscu, ale też i o, o samej Marysi. Także zapraszamy do Marysi na trening. Myślę, że pozytywną energią i odcięciem od takiej, wiecie, codzienności smutnej i szarej za oknem będzie z Wam się lepiej po prostu funkcjonowało. My się widzimy w kolejnych odcinkach. Bardzo Wam serdecznie dziękuję, jeżeli dotrwaliście do końca, za uwagę. Do zobaczenia. Cześć.
Dziękuję.